Chciałabym zaprezentować moją przenośną toaletkę, czyli finalny efekt pracy dyplomowej. Frontalne drzwiczki kryją dwanaście miejsc na lakiery do paznokci oraz inne podłużne fiołki. Na prawym skrzydle za to znajdują się miejsca na pędzle o różnych kształtach. Na lewym skrzydle wnęka na artykuły higieniczne, takie jakby, jak chociażby płatki kosmetyczne, a także włącznik do L E D-ów, które znajdują się wraz z lustrem w głównej części. Łączę. Oświetlenie L E D o zimnej barwie doskonale sprawdza się przy wykonywaniu makijażu, gdyż podkreśla wszystkie niedoskonałości cery. Dokładnie. I mamy tutaj również powierzchnię roboczą, na którą możemy wykładać kosmetyki z szuflad bądź też z tej wnęki. Myślę, że ułatwia to pracę przy wykonywaniu makijażu. Puszczę teraz lustro z powrotem i przejdźmy do boku. W boku znajduje się dobrze działający mechanizm zabezpieczający, a także trzy szuflady. Każda z nich posiada blokadę, by nie wyjeżdżała zbyt mocno. W szufladach w środku znajduje się płytka e, blaszana, dzięki której kosmetyki przyczepione wraz z, z płytkami magnesowymi nie będą się za bardzo obijały. Zamknę. Natomiast tu mamy uchwyt teleskopowy, który służy do transportu naszej toaletki. Tylko że jestem sama, nie mogę teraz schować e, nóg, ponieważ jedna ręka nie wystarczy mi do tego. Jednak nogi chowają się pod spodem. Tu są na nie miejsca. Zostają one odkręcane i wsadzone właśnie w te wnęki. Nie wiem, czy jak to na filmiku wygląda. No z racji tego, że jestem w domu sama, nie jestem w stanie jedną ręką jakby trzymać tutaj telefonu i skręcać.
Jednak proszę wierzyć na słowo, że te rurki są tam umieszczane, następnie klapka zostaje zamykana, tak, w ten sposób. Na gładko. Mamy tutaj również jeszcze jedną wnękę, a pod nią kryje się źródło zasilania paska L E D. Mm. Tutaj jest właśnie wyjście, a tu kabelek z drugą częścią. E, dzięki czemu myślę, korzystanie z tego paska L E D jest ekonomiczne i łatwe. Jeśli chodzi o drugą stronę toaletki, e, posiada ona także takie tytanowe kółeczki. Jeden, drugi i kolejne dwa pod spodem w tych miejscach. E, służą one do tego, aby przy transporcie toaletki, gdy tutaj ten uchwyt teleskopowy jest wyciągnięty, e, toaletka nie uległa uszkodzeniom, aby jej powierzchnia nie zdarła się. E, I jeśli chodzi o transport, toaletka też posiada tu kółeczka. Nie są to jakieś wielkie kółeczka do Monster Trucka, jednak no, jest to jednak mebel i myślę, że nie służy on wycieczkom, tylko po prostu przenoszeniu z punktu do punktu. A i te kółeczka wystarczają w zupełności. E, mamy tutaj również uchwyt, który pozwala na łatwe podnoszenie toaletki. Teraz finalnie pokażę. Dziękuję za uwagę.